Cześć, pokażę Ci dzisiaj ćwiczenie, które porusza praktycznie całym ciałem i wystarczy, żebyś robił tylko to jedno ćwiczenie, aby czuć się coraz lepiej. Obie dłonie w ten sposób. Nie muszą być bardzo napięte, delikatnie i uderzasz tak. Możesz uderzać osobno, ale prościej jest wszystkie palce. Chodzi o to, żeby poruszyć tutaj, zaraz Ci pokażę, jakie to meridiany i w ten sposób kciuki. 40 razy. Ćwiczenie podnosi witalność, energię w całym ciele, a zobacz tutaj, jakie masz meridiany. Meridian jelita grubego, meridian potrójnego ogrzewacza. Tutaj biegnie sobie jelito cienkie. Od wewnętrznej strony płuco, meridian osierdzia, a tutaj od tej strony biegnący meridian serca. Daj znać w komentarzu, czy ćwiczenie wydaje Ci się proste. Rób je 2 razy dziennie. Poleć znajomym ten filmik i obserwuj mnie po więcej takich rad.